Pytacie nas, co z budową stadionu Świtu, z budową nowej trybuny i remontem płyty głównej. Byliśmy odwiedzić ostatnio ten obiekt, by sprawdzić, jak posuwają się prace. Coś się dzieje. Widać, że podbudowa płyty pod nową trybunę tymczasową od strony wschodniej, czyli od strony rzeki Odry, trwa. Już jest zrobiona podsypka, umocnienie gruntu. Brakuje tylko kostki brukowej. No i tego, co najważniejsze, czyli samej trybuny. Jak informuje dyrektor sportowy Świtu Skolwin Szymon Kufel, trwa walka z czasem. Mosrir wraz z wykonawcą robią wszystko, by zdążyć przed pierwszym meczem w nowym sezonie. I mamy nadzieję, że uda się zrealizować założony plan prac, dzięki czemu zainaugurujemy sezon w północnym Szczecinie. Przypomnijmy zatem, jak wyglądało spotkanie z obserwatorem PZPN-u, panem Żmudą.
Chciałem tylko przybliżyć, jak to będzie wyglądało. Czyli w miejscu, gdzie w tej chwili jest ta trybuna gości, będzie trybuna tymczasowa.
Mhm.
Ona tutaj w tej chwili trwa postępowanie na to, żeby ją już tak naprawdę postawić. A w tym miejscu, gdzie tutaj pan widzi, gdzie jest na zielono, to są szatnie tymczasowe. Też one już praktycznie stoją, tylko są remontowane, przygotowywane pod ten budynek.
Mhm. No to widziałem to. Mhm.
I w tym miejscu będzie stał budynek bezpieczeństwa. Tak, ten taki, to stanowisko bezpieczeństwa.
Tutaj gdzieś.
Nie, tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
No tak, bo tutaj są takie, tak.
Także to jeżeli chodzi o to, i to powinno spełnić to, o czym pan powiedział, czyli te najważniejsze.
Mhm.
Państwo, tak jak zostało przez Pana Przewodniczącego wskazane, ukierunkowaliśmy jako MOSiR swoje działania na budowie tymczasowej trybuny, która będzie spełniała wymogi kryteriów infrastrukturalnych.
Mhm.
Zaprojektowana została trybuna na 909 miejsc, w tym 257 będzie miejsc siedzących, z czego 36 miejsc będzie jako sektor VIP. Tutaj, jak pan dyrektor wskazał, taki jest układ tej trybuny. My na dzień dzisiejszy jesteśmy na etapie negocjacji postępowania przetargowego na wykonanie tej trybuny.
Mhm.
I tutaj komisja przetargowa jest na etapie prac, aby wyłonić wykonawcę. Mamy jedną ofertę, tak więc jest cień nadziei, że prace pójdą
W dobrym kierunku, jasne.
W dobrym kierunku, dokładnie. Następnie ukierunkowaliśmy swoje działania na odrestaurowaniu zespołu kontenerowego, tak aby spełnić wymogi licencyjne w odniesieniu do szatni i do pomieszczeń medyka technicznych.
Technicznych tych wszystkich, tak.
Jak zostało wskazane wcześniej, również powstaje teraz w tym miesiącu ma powstać stanowisko dowodzenia, które będzie zwieńczeniem systemu monitoringu wizyjnego, który też jest kryterium A, jeżeli mówimy o kryteria infrastrukturalne.
Tak, oczywiście.
Też już mamy podpisaną umowę na doprowadzenie instalacji elektrycznej do zespołu, do stanowiska dowodzenia, jak również do zespołu kontenerowego, który no, aktualnie trwa odrestaurowanie. Szacujemy, że odrestaurowanie kontenerów szatniowych potrwa do końca tego miesiąca. Stanowisko dowodzenia również do końca tego miesiąca. No, newralgiczna jest trybuna. Tutaj, jak Państwo wskazali, mamy ciężkie warunki gruntowe.
Terenowe, tak.
Chcemy wykonać ją należycie, żeby nie mieć późniejszych problemów z użytkowaniem tej trybuny. Nie chciałbym się tutaj deklarować co do terminów, no bo też od pewnych terminów nie jesteśmy, to nie od nas wszystko zależy, tak? Tylko też od procesu związanego z ustawą Prawo zamówień publicznych.
Także projektanci mają pięknie, pięknie to wszystko opracowane. Teraz tylko finanse. No i przede wszystkim tak jak pan dyrektor mówił, no, wykonać to wszystko w terminie.
Liczymy na to, że uda się dokończyć wszelkie prace związane z budową trybuny tymczasowej, gdyż pierwsze spotkanie już 20 lipca o 18:00 właśnie w Szczecinie. Pytanie, czy zdążymy je rozegrać przy Stołczyńskiej, czy będzie trzeba je rozgrywać na obiekcie przy Karłowicza, który jako tymczasowy został zgłoszony i zatwierdzony przez PZPN.